Dzień dobry, matura z kostki Rubika, ze mną pan co kostkę składa.
To ja, ze mną pan, co rozpoznaje antenki na samochodach.
Tak jest. Uzupełnia zdający nick Discord, yy, myszką dzisiaj wpisujemy, yy, więc tak będzie.
Właśnie ostatnio się dowiedziałem, że można sobie zmienić numerek na Discordzie tego, tego.
Można z Nitro, ja mam zero zero jeden.
I szybko, i szybko sprawdziłem, że Yoshi ma dwa jeden trzy siedem.
Tak. To się nazywa dyskryminant, tak lepiej mówiąc.
A wiesz, że ostatnio widziałem papieża z powietrza? Leciałem helikopterem nad parkiem Inwoud.
Papież. Sprawdź, czy posiadasz jedenaście stron, nie wiemy. Rozwiązania umieść w karcie odpowiedzi, nie robimy tego. Można korzystać z kalkulatora, nie można mieć przy sobie żadnych kostek, więc
Moja jest zamknięta, to się liczy. Ja mam... Muszę to po- zaprezentować.
yy, nie będę na nie patrzył, przysięgam. Trzymaj. Na moich C O L-ach będzie leżało.
Proszę, moje M O L.
Zostało, została nam tylko pyrka. Przykryta jest ręcznikiem, dobrze. E, można korzystać z kalkulatora, nie można mieć kostek, nie rozkładaj kostki bądź innych sposób edycji. Brudnopis będzie oceniany. Dobrze. Jaki jest rozmiar największej kiedykolwiek utworzonej w pełni funkcjonalnej kostki? Do kupienia dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden.
Nie, były chodzi...
Jak w ogóle robimy pytanie? Na przemian robimy?
Hmm?
Na przemian?
A nie wiem, czy jest sens na przemian, czy po prostu razem ustawiać, bo...
Yy, wiem, że taką, taką komercjalną do kupienia to jest dwadzieścia jeden albo dwadzieścia trzy.
Ale to jest masówka, nie? Ale trzydzieści trzy była na sto procent.
No.
Zastanawiam się teraz na trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem nie, bo musi być nieparzysta. Musi być nieparzysta, żeby było łatwiej.
Żeby było łatwiej, ale to też było tak, wiesz, paradoksalnie kiedyś wyszła na przykład kostka coś pokroju dwunastki, a nie wyszła trzynastka mimo wszystko, nie? Ale, ale no trzydzieści trzy wiem, że była, trzydzieści osiem...
Myślę, że raczej... Ja wątpię, że to jest parzysta.
Jedno.
Go C. Dobra, który z tych Polaków jest aktualnym rekordzistą świata w jednej z konkurencji uznawanej przez W C A? Yy, Bober jest... Dobra, Kolasiński w tej chwili nie ma już rekordu, ponieważ Max Karp go przebił.
Nie ma, sprawdziło.
Bober może mieć coś w blindzie.
Nie, nie W R-a.
Nie?
Nie, nie W R-a, co, co ty?
Nie?
Teraz...
Maciej, Maciej Czapiewski to nie jest ta baja zero przecinek czterdzieści dziewięć w dwójce.
Jest.
To jest to?
Maciek to jest dwójka.
Okej, czyli to jest to.
No bo zero czterdzieści dziewięć nie było, chyba że mam nadzieję, że mi nic nie uciekło, będzie przypał, ale jestem tak bardzo...
Nie, nie, nie. To był ten to czteroruchowy scramble.
Tak, albo pięcio.
To było Ruru z Aufem chyba, no. Ile naklejek ma Megaminx? Masz centrum, pięć rogów, pięć... Widać Megaminxa, pięć krawędzi, jedenaście razy...
Po co patrzysz? dwanaście ścianek, na każdej...
Naklejek, jedenaście razy dwanaście, sto trzydzieści dwa.
cztery...
Widać w Anglii w szkole wymagają do dwunastki tabliczek mnożenia. Jaka jest minimalna liczba ruchów, którą należy wykonać, aby mieć pewność? To jest liczba boska, to jest dwadzieścia albo dwadzieścia dwa. Myślę, że to jest maksymalna minimalna. Czyli jak masz każdego scrambla możliwego, dwadzieścia.
dwadzieścia.
Bo właśnie dwadzieścia albo dwadzieścia jeden mi się świtało, to jest
W dwudziestu każda jakby najdalej, najdalej od ułożenia zawsze kostka będzie, najdalszy state będzie dwadzieścia ruchów od.
liczba boska, tak? Tak, chyba...
Ale się zdarzają sytuacje, że osiemnaście na przykład będzie, nie?
S... Tak. Chyba Super Flip właśnie ma ten Algnaj najlepszy na Super Flip dwadzieścia. To jest jak masz M dwa, E dwa, S dwa i wszystkie krawędzie odbite. Nad tym jest artykuł na normalnej Wikipedii, więc to już jest jakby wysoko na tym icebergu.
Różne były na normalnej Wikipedii artykuły.
Który z tych metod używa aktualny rekordzista? To nie jest Mechta, Mechta jest nową strasznie metodą, to nie jest pan Zbigniew.
Ale aktualny rekordzista, o kurde, bo był...
To, czy to jest ten, co Ru układa o stół?
Był rekord w O H R U stosunkowo niedawno, tylko maje stosunkowo niedawno, to jest na przestrzeni trzech lat ostatnich.
No.
Ale ni cholery nie wiem, czy, czy to się zmieniło.
To jest albo Ru, albo C F O P. Wiem, że jakiś absolutny gigaczad układa Ru i potem jak macie ten etap, gdzie macie już dwa bloczki, to opiera o stół i chyba serdecznym robi M-ki.
No tak, bo M, jak, jak dobrze, jak dobrze oprzesz stół kostkę, to masz super M-ki do dyspozycji. M K to jednak formalnie dwa ruchy w zasadzie.
Tak.
E, oj, szczerze, nie wiem, nie wiem, czy to zostało pobite. Ciężko mi stwierdzić teraz.
Eee, Ru albo C F O P, no dobra, ja myślę, że Ru. Kamień do jednego?
Że zostało ru? Raz, dwa, trzy.
Dobra, C F O P, piszemy, że C F O P. O ile stopni maksymalnie ty jako delegat troszeczkę, ex-delegat, powinieneś to wiedzieć.
No ale no, to będę wiedział bez problemu.
trzydzieści sześć albo siedemdziesiąt dwa chyba. Czekaj, pomyślmy.
No to trzysta sześćdziesiąt na pięć dzielimy sobie.
trzysta sześćdziesiąt na pięć, siedemdziesiąt dwa.
To jest siedemdziesiąt dwa. No i połowę tego. Czyli trzydzieści sześć stopni.
trzydzieści sześć. Okej. Oblicz liczbę wszystkich układów elementów, które można uzyskać na kostce dwa na dwa legalnymi ruchami, czyli bez ręcznego przekręcania na różne... Okej, bez corner twistów. W poniższej kratki wpisz kolejną liczbę cyfr. Okej.
Czyli permutację plus orientację musimy sobie zrobić.
To jest osiem silnia podzielić przez dwa bodajże. Ponieważ masz osiem elementów i osiem elementów losowo byś mógł ułożyć tak, ale ostatnie dwa jakby zawsze są parą, ponieważ nie masz innego miejsca, gdzie je włożyć.
Nie, czekaj, osiem. Tak, i nie masz punktu odniesienia. No tak, bo na dwójce inaczej jest, bo nie ma punktu odniesienia do centra, czyli nie ma czegoś takiego jak miejsce, w którym powinien być narożnik, chociaż teoretycznie budowa dwójki sprawia, że jeden narożnik jest, wokół którego budujemy resztę elementów.
Mhm. Tak.
Tak naprawdę jest jeden narożnik, wokół którego budujemy siedem pozostałych.
Biało-czerwono-niebieski zwykle. Tak. Myślę, że to jest to.
Kalkulator.
osiem wykrzyknik podzielić przez dwa to nie jest to, to jest za dużo.
Nie. Ale kurde, czekaj, no liczbę wszystkich układów elementów.
A, okej, chcą tylko dwie ostatnie liczby, cyfrę setek dziesiątek, więc jakby to była cyfra, nie wiem, ośmiocyfrowa, to chcą tylko trzy ostatnie.
Aha, dobra, że tylko...
Ja myślę, że to jest osiem silnia przez dwa.
Ale rotacji nie dodaliśmy.
A, czekaj, to może być w takim razie...
Każdy element ma trzy możliwe rotacje, ale nie też, to nie jest tak, że po prostu trzy, bo muszą się zawierać.
To jest osiem silnia po prostu. To jest osiem silnia, jeżeli chodzi o rotację, to będzie inaczej. To będzie osiem elementów w trzy sposoby i ostatni element zależy od tego, więc to jest trzy do ósmej przez trzy? Coś takiego. Nie pamiętam, nie pamiętam jak to wyglądało na trójce, to trzeba uprościć na dwójkę.
Nie, to by nie miało sensu przez trzy. Wiem, wiem, ja pamiętam to z matury normalnej z matematyki liczenie, ale no czekaj, na, na chłopski rozum, tak? Mamy pierwszy narożnik, który może mieć trzy dowolne rotacje.
Mhm.
Drugi narożnik też może mieć trzy, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Każdy z nich może mieć po trzy dowolne rotacje, więc mamy trzy do szóstej i potem już nam zależy, więc
Tak, a potem masz dependencję już na tym. trzy razy trzy do szóstej I potem masz tylko trzy sposoby na włożenie reszty, bo mus, mogą być, możesz mieć albo w górę, albo w przody, albo w boki.
Więc... No tak, bo rotacja jednego narożnika jest zależna od drugiego.
Jeżeli, no, więc trzy do siódmej.
Tak, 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 bo... Czyli trzy do siódmej.
Dobra.
osiem silnia przez dwa razy trzy do siódmej.
Przez dwa na pewno? Nie, to nie jest przez dwa.
sześć, pięć, cztery, trzy.
To nie jest przez dwa. Łatwo to udowodnić, bo możesz zrobić T-perma i to zamienia tylko dwa elementy.
Aha, no tak, bo mogłem dwa zamienione.
osiemset czterdzieści. osiemdziesiąt osiem wy- milionów wygląda bardzo poprawnie w sumie. Ile tam było? osiemset trzydzieści.
osiemset czterdzieści.
Dobra. Do podobnych opisów dopisz imię i nazwisko zawodnika. Dwudziestokrotny rekordzista świata w... To, od Halczuk, tak.
Michał Halczuk.
Czternastokrotny rekordzista świata specjalujący...
Maskow Marcin Kowalczyk.
A, bo techniki pamięciowe, tak. Mask of uh, Future.
Znany TikToker.
Dokładnie. Podaj definicję poniższych pojęć.
A to już.
Cut-off. Masz dwie próby, musi być poniżej X, bo inaczej Rogal cię nie wpuści do stołu.
Piękna definicja.
Ale zrozumieli, wszyscy zrozumieli.
Ja jako delegat zaliczam. <laughs>
Dobra, piszemy klawiaturką, bo jest szybciej. Miss Scramble. Jak kamerką nagrywasz, to masz przesrane, a jak nie, to masz rekord.
To masz rekord.
Dokładnie. Papież Obama. Notacja komutatorowa Przybylskiego, bo on ma dziwny tech na B L D.
Tego, tego ja bym nie wiedział.
Papież Obama to on ma generalnie zamiast każdy komutator u niego, jakby zaczynając od A masz na przykład kolory, zaczynając od innego miejsca masz polityków, potem masz...
No to wiem, to to jest tak, taka technika, której kiedyś ja się jakby stosowałem, że też sobie dzieliłem partiami, na przykład miałem postacie z Lola i tak dalej.
No. No i on ma też chyba właśnie postacie z Lola i papież, papież Obama jest jakimś takim super komutem, który on by chciał, żeby mu kiedyś wsiadł.
Aha, i pewnie któryś z kom... Okej, dobra.
Dobra, uporządkuj konkurencję rosnącą według liczby zawodników cztery na cztery B L D najmniej.
Ukończyli ułożenie danej konkurencji.
Ukończonych szczególnie.
Klok.
Trójka, a potem dwójka?
Dwójka. O H.
Yy, O H Clock.
I klok.
Clock Gaming. Poniżej podano algorytm w komutatorowej. Zapisz ten algorytm w standardowej notacji. To ja umiem. Dobra. R dwa. Bez tych myślników oczywiście. Red Dead Redemption U, Red Deprim Redemption, U Prim, R dwa. Chyba dobrze. Dobra. Zaznacz P, jeżeli zdanie jest prawdziwe. Teraminx jest układanką w kształcie dwunastu... Nie. Czekaj.
To prawda.
Pyramorphix jest modyfikacją układanki Pyraminx.
Fałsz. Pyramorphix to jest kostka dwa na dwa. W kształcie czworościanu foremnego.
Okej, ciekawe. Odpowiedz na poniższe pytanie na podstawie fotografii. To jest kostka Rubika w cztery D. Oczywiście, jako że to jest matura, to jest czarno-białe i rozjebane zdjęcie.
trzy na trzy.
Jaką układankę przedstawiono na kostka Rubika trzy na trzy w cztery D? trzy na trzy na trzy na trzy w sumie powinienem był napisać.
No tak.
Ile narożników ma bryła? Dziew... Nie. Normalna ma osiem narożników i to będzie osiem razy sześć.
Normalne ma osiem. Że...
osiem razy sześć równa się czterdzieści osiem.
Ale te, ten core też nie klasyfikujemy jako narożniki?
Nie, bo to jest core.
No ale on też ma trzy na trzy, nie?
Nie mam pojęcia.
Bo core też jest jako kostka trzy na trzy, tak? Czyli formalnie tutaj masz siedem kostek trzy na trzy, tak jakby. Chociaż też, no, co jest jako narożnik? No bo to tak wszystko się ze sobą łączy, że teoretycznie te wewnętrzne elementy nie byłyby narożnikiem jako takim, nie?
Mhm.
I pytanie, czy je klasyfikujemy, bo jeśli, jeśli je klasyfikujemy...
Okej, czy na przykład, czy to, je, to jest narożnikiem na pewno, ale czy to jest narożnikiem?
Tak, jeśli je klasyfikujemy jako narożnik, to również to bym zaliczył jako narożnik. Jeśli to olewamy, to tylko te zewnętrzne, czyli byłoby cztery razy sześć.
Tak. Ale czy to nie jest tak, że te się, że te się jakby stykają? Czy coś takiego? Jest taki youtuber z Kanady, on jest młody fest, się nazywa Rowan Fortier, czy Roman Fortier. On zrobił ru na kostkę cztery na cztery, kostkę cztery D. Nie mam pojęcia. Dobra, jeden punkt to jest.
Tylko teraz tak, no czterdzieści osiem bym na pewno nie dawał, bo to jest ani w jedną, ani w drugą, bo wtedy ignorujesz tylko wewnętrzne. Albo bym zrobił cztery narożniki razy sześć, albo bym zrobił siedem razy osiem narożników.
Dobra. Istnieje osiem różnych sposobów na... Ja znam wszystkie osiem. Ja znam wszystkie osiem, bo widziałem z tym film. I jeden z nich jest ekskluzywny dla Ocha.
Ja kiedyś w ogóle dałem na jednych zawodach, w jednej średniej jako delegat, jakiś to był dzieciak w ogóle z Czech, dostał ode mnie w ciągu jednej średniej trzy razy plus sześć.
Mhm.
Nie, dwa razy plus sześć i raz plus cztery.
Ja widziałem film, bo generalnie Cubehead dał taki challenge, żeby dostać plus szesnastkę. I nie, to nie jest do Ocha chyba, bo chłop to robił na jakimś Big Cube, dostał plus szesnastkę i wygrał kostkę za to. I to jest tak, bez alfa jest również start poza maty i finish poza maty, to są dwa.
No. Start spoza maty. Nie, finiszować możesz gdzie chcesz.
A no tak, dotykanie, kost, do, do, dotykanie kostki po, dotykanie kostki podczas startu,
Dotykanie kostki. Dotykanie kostki przed. Tak. Złe, złe, złe trzymanie timera na starcie i zły start timera i złe zatrzymanie timera.
Taj, zły timer na start, złe zatrzymanie timera i coś jeszcze chyba było.
Jeszcze było przekroczenie czasu preinspekcji.
A tak, tak, tak. piętnaście do siedemnastu czasu inspekcji.
Tak jest. I, I jeszcze coś jest. A ten ostatni sposób to jest taki, że nawet ciężko by na niego było wpaść. Że możemy...
Dobra, roll the, roll the clip, roll the clip.
Możemy...
O, to jest ten short.
I to było to, co mówiłeś, nie?
Gdzie jest volume?
At a Rubik's Cube competition is this. The cube is only one turn away from being solved, yet the penalty for that is two seconds.
Dobra, zrobimy teraz taki epic gamer move.
This doesn't take two seconds.
Albo nie.
However, it can get way worse. Two years ago, I made a video going over the W C A regulations to find out what the maximum penalty is you can get at a cubing competition. It turned out to be a plus sixteen. You would have to do some crazy stuff in order to get that. So I confidently said in that video,
Tak, dotykanie kostki podczas ten.
Ale to on zrobił właśnie to w głupi sposób.
the first one who actually manages to get a plus sixteen in competition, I swear to God, I will give you a free cube.
W sensie, bo nie przemyślał sobie jednej rzeczy. Nie dlatego tak wystartował.
Thinking no one would ever do that.
Ale ktoś to zrobił właśnie na competition po dwóch latach.
But two years later, a legend did this.
Poza matą? A! Łapy w górę? To było plus sześć.
He actually got a
Nie, no to dobrze
To było siedem.
plus sixteen in that
rozpisaliśmy.
To było dobrze
competition.
Dobrze, roz... do...
rozpisaliśmy.
And yes, I'm a man of
czyli po prostu to dotknięcie po. Ale widzisz, jaki oni robią błąd? Bo start poza matą, oni nie wiedzą o tym, że start poza matą to jest też start z timera. Kostka leżąca na timerze, a nie na macie. To jest start poza matą. Dlatego muszą używać tej głowy, no bo nie da się dotykać kostki startując z timerem, gdy kostka jest poza matą.
A! Dotykanie kostki podczas startu i start poza maty. Dobra, chyba jest dobrze. A, do, dotknięcie kostki po i dotknięcie kostki podczas zatrzymywania.
Zatrzymania. W trakcie zatrzymania. No, zatrzymywania.
W czym nie można plus szesnaście? W kloku, bo nie ma plus dwójek w kloku.
Tak, nie ma plus dwa w kroku.
W kloku masz D N F albo do widzenia. E, poniżej są... O cholera.
Flagi, to coś twojego.
Dobra, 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 nie podpowiadaj. Huanki jest rekordzistą w Megaminxie i jest to Peru, e, więc to będzie B. A my musimy tylko jeden sześć. E, Max Xiao, coś mi świta. Wróćmy do tego. To jest...
On...
Czekaj, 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 czekaj. To oni wyglądają, jakby byli z Nowej Zelandii albo z Australii.
No, ale nie wiem, czy Maxiał nie jest ten, Stany.
Ten ma nazwisko węgierskie. Ru- Xiu Rui Shang to jest ten malutki Chińczyk, co zrobił tą...
Ruyang Xiu to jest Chiny, no.
Tak, oni da, mówią na początku, nie? To, to jest C. Oni brzmią strasznie singapursko. Tutaj dajmy H. Nie ma tutaj Hiszpanii, więc wywalmy. Oni brzmią tak, on ma A E, to jest duńska litera, więc to będzie Dania.
Tak. To są akurat chłopaki Duńczycy.
Jeden, dobra. Max Xiao? Kim Magierek? Wiem, że jest diaspora, w sensie dużo jest australijskich nazwisk w każdym tym państwie.
Ale ostatnio Xiao, nie wiem, przecież Xiao robił ostatnio w Puerze rekord i to było na zawodach w Stanach, z tego co wiem. Dlatego bym go tak zakwalifikował.
Właśnie, bo to jest nazwisko bodajże pochodzące z języka Hokkien albo z Haka. To jest strasznie dużo systemów na zapisywanie w łacince nazwisk z chińskiego i to jest jeden z tych dzikszych.
Ale nie zmienia to faktu, że wiesz, jakby też nie możesz się kierować nazwiskiem w Stanach.
Tak, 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 tak.
Nie, tam Stany reprezentują ludzie zewsząd.
Dobra, myślę, że Max Xiao to będzie Ame- Ameryka.
A, a Oko, O'Connell to są, tu jest zbyt duży zestaw nazwisk, to co mówisz, taki australijski.
Na Australia albo no, Nowa, Nowa Zelka, ale dajmy Australię. Zobaczymy potem.
Gerbc.
Gerbc. Fotografia znanego. O, to jest y, drugi najlepszy łysy w polskim kubingu? Czy?
Kto będzie najszybszym łysym?
Yy, Przybylski.
Kamil będzie szybszy? Nie, w trójce nie.
Najlepszy. Najlepszy łysy.
Ale jak kwalifikujesz najlepszego?
No po prostu, najlepszy. Na trzecim będzie pan z Sylwester.
No ale to tak, czekaj, zadanie, fotografia. Jakie imię, nazwisko ma osoba przedstawiona w obrazie jeden?
Yy, Ruby Trener. On się, on się nie nazywa Polkowski?
Saigon. Adam Polkowski, tak jest.
Tak. Adam, Ruby Trener, Polkowski.
Polkowski.
Ile on będzie miał? dwa tysiące dwanaście Polk zero jeden? trzynaście?
Saigon? dwa tysiące pięć.
Joj.
Albo nie, Saigon troszkę później. Nie wiem, czy Saigon nie ma dwa tysiące sześć albo siedem.
W ogóle, fun fact dla ciebie.
Ale pierwsze zawody.
Yy, Pierwsza osoba, która miała polskie W C I D.
Yy, Piotr Sebeński.
Nie.
Sebeński nie ma polskiego W C A I D?
Nie, nie, nie. Pierwsza osoba z Polski, która ma W C A I D. Najstarsze W C A I D. dwa tysiące trzeci to jest.
Zbysiu Zborowski.
Nie, on jest drugi.
Zbysiu Zborowski jest drugi?
Tak, pierwsza jest albo jego żona, albo jego córka, generalnie Zborowska jakaś.
A Zbyszek ma Z B O zero dwa.
O, Zbor zero dwa.
Aha, dobra.
Najgorzej, no.
A to myślałem, że Sebeński będzie miał przyznane, bo on startował w Mistrzostwach Świata tych tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym którymś.
Właśnie nie ma chyba W C, W C A I D on. Sprawdzałem na liście i w dwa tysiące trzecim go nie ma. Ale W C A nie istniało do dwa tysiące trzeciego przecież.
No tak, ale myślałem, że może wiesz, włączając W C A, że wzięli pod uwagę, że mogli wziąć pod uwagę zawodników z Mistrzostw Świata tych pierwszych staroż...
On, on jest takim pierwszym... Może. On jest takim pierwszym cuberem polskim.
nie nowożytnych, nie?
To Mintaj. Mintaj, ta ryba. Z...
Wszystkie prawidłowe dokończenia zdania.
O, jest prezesem organizacji tego, jest delegatem praktykantem.
Nie, nie.
Nie jest delegatem na pewno.
Nie żeby coś, ale jestem jeszcze, nadal jestem członkiem zarządu tej organizacji.
O, jest organizatorem mistrzostw. Jest.
<laughs> Jest organizatorem
Razem z, jak on się nazywa ten troszeczkę... Pacewicz? Nie.
Grzegorz Pacewicz.
Tak. Jest byłym rekordzistą.
Okej.
Nie jest rekordzistą chyba. Nie, może w jakimś takim dwa tysiące szóstym roku.
W średniej nie miał Saigon W R, nie, nie, nie.
A,
E, I jest prezesem, jest, tak jest, Polskie Stowarzyszenie Speedcubingu.
jest prezesem. No dobra. Uzupełnij zdanie. Z, a to jest w maturach, lubię takie. Logo organizacji związanej ze speedcubingiem to jest jednego kraju czy całego świata.
I jest stowarzyszeniem.
Jednego.
A jednego kraju jest stowarzyszeniem.
Je, jeden kraj jest stowarzyszeniem, tak. O, Brizony tutaj mocno wlazły, widzę.
No.
To jest, to jest Cubing Day Żuromin. Dobra, tabeli napis jednych lub całej serii w lubelskim. No to będzie Cubers i w, Cubers i w Lubartu chciałem napisać, ale dobra.
Lubelska Liga Speedcubingu. Lub L S po prostu.
Lubelska Liga Speedcubingu. Wszyscy ludzie z lubelskiego zadowoleni, bo ktoś o nich pamięta. A pomorskie, no to zawody. Nie, nie było zawodu podczas kowida.
Co dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
A to okej.
Nazwy jednych zawodów lub całej zawodów. No to P N, Mistrzostwa Polski, nie?
Okay. No to P... Mi, Mistrzostwa Polski w składaniu kostki Rubika po pijaku. Tak.
Bardzo ładnie.
Mediana liczby uczestników. Dlaczego mediana liczby uczestników oficjalnych zawodów jest najniższa w województwie wielkopolskim?
Bo Brizony mają takie limity.
Bo Brizon to mały, ale bardzo przytulny klub bilardowy
Mało, ale wariat.
i polecamy ogólnie oraz pozdrawiamy rodziców pana Przybylskiego, którzy zezwalają na zawody w tamtym miejscu. Ile razy należy wykonać na kostce trzy na trzy algorytm, który zamienia tylko dwie krawędzie i narożniki, aby kostka wróciła do stanu początkowego dwa? No to jest T-perm albo V-perm.
Zamieniam tylko dwie krawędzi i dwa narożniki.
Tak.
Nie obraca żadnych, no to tak, dwa razy.
Dwa. Udowodnij, że kostki trzy na trzy, w której ułożone są wszystkie elementy poza jednym narożnikiem, który jest odwrócony, nie można ułożyć tego legalnymi ruchami. Bo W C A pozwala na jeden corner twist, więc jest jakiś powód chyba.
Ale nie wiem.
W sensie kostka nie jest rozwiązywalna. I to jest, To jest dlatego ogólnie, że jest parzystość obrotów. Generalnie jak obrat...
Tak, rotacje, rotacje się muszą zerować.
Tak.
Jeśli jest jakaś rotacja anti-clockwise, to musi być clockwise lub muszą się trzy rotacje plus jeden sumować do zera, nie?
Zegarowa, to musisz inna zegarowa, dokładnie. Corner, twist, parity. Tak to, tak to zapiszemy tutaj. Jeden obrócony musi być w drugą stronę inny.
No, no po prostu, jakby rotacje muszą się zerować.
Tak.
Wyjściowa, wyjściowa rotacja, jeśli rotację nazywamy jeden, dwa lub trzy, musi wyjść, co trzy się zeruje, musi się wyzerować.
Bo kostka Rubika ogólnie ma... Il, nie wiem ile tam ma, chyba pięć kwadr... kwintylionów możliwych pozycji. Poz...
czterdzieści trzy tryliony.
czterdzieści trzy tryliony razy trzy, jeżeli liczyć corner twisty, bo masz trzy możliwe corner twisty jednego.
Tak, ale to liczymy pozycję, no to wtedy też więcej trzeba doliczyć, bo też mogą być wtedy
Tak. Nie, licząc tylko, że miejsc są w odpowiednich miejscach, pozycje są solvable, ale rotacje są tak.
tylko rotacje. Aha, to samych rotacji jest dużo mniej.
No. Opisz metodę układania kostki bez patrzenia. No to nazwa metody twój stary Pochman. Opis metody. Bufor, powiedzmy konwencjonalnie, bufor krawędzi U R.
Jest R U, znaczy U R. Bufor narożników to jest
Ogarniamy krawędzie, bufor narożników konwencjonalnie się robi
U B D, U B L czy U L B.
U B L. Krawędzie, jeśli jest nieparzyście, to robimy parita, R A, U prim.
Czyś to nieludzko napisał.
No jeżeli macie nieparzystą ilość zamian krawędzi i zamian tego, to pomiędzy robicie parita.
Tylko to też jest...
Na początku dwa tysiące dwudziestego roku W C A przestała uznawać konkurencję stopami za oficjalną y, konkurencję. Tak, to jest prawda. Podaj po jednym argumencie. Argument za, y, żeby Indie nie miały rekordu. Argument y, przeciw, bo w telewizji widziałam w Mam Talent, jak chłop kostkę układa stopami. A tak ogólnie taki argument za to jest, że musisz skramblować kostkę, którą ktoś przed chwilą girami macał.
Ale jaki... To nie jest ten case, bo jakby można było skramblować w rękawiczkach, tak?
Tak.
Ale raczej wydaje mi się, że ludzie, bo nie wiem, co ludzie stosowali. Ja, dla mnie zawsze argumentem było to, że okej, to była konkurencja, którą mało kto układał, zawsze trzeba było wszystko przebudowywać, ze wszystkich stanowisk musieli zdjąć staki na ziemię. Chodzi o strasznie dużo czasu, a mało kto w ogóle w tym startował.
Były kiedykolwiek jakieś zawody w Polsce z fitami?
Mamy rekordzistę świata byłego.
O cholera, nie, nie wiedziałem.
Jakub Kipa. Jakby było masa zawodów, i, ale zawsze to było tak, że w systemie jakby ze strony organizatora zawsze to rozpieprzało, nie? A argument przeciw jest taki, że po prostu no, ktoś poświęcił na przykład siedem lat, żeby uczyć się fita i teraz mu zabierasz nagle wszystko, nie?
No, stópkarze.
I poszedł...
Odpowiedz na pytanie, z jakiego powodu pierwsze masowo produkowane kostki miały zaokrąglony kształt? Ponieważ jak masz kwadrat i masz ten sam kwadrat drugi raz i go obrócisz, to ten element by wystawał i by wypadł z kostki, dlatego elementy na krawędzi musiały być większe.
Pięknie. A tak realnie było? W sumie się nawet nigdy nie zastanowiłem.
Tak, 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 bo jak masz y, siódemkę i zrobisz ją idealnie jako taką szachownicę bez payloada, yy, i ją obrócisz, to ten element by kompletnie wystawał za krawędź poniżej.
No tak.
W jakim kraju producent kostek V-Cube ma swoją siedzibę?
Ale czekaj, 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 ale zobacz, miały zaokrąglony kształt, to teraz trochę źle mówisz, bo tu chodzi o...
Uuu.
To, co ty podałeś, to jest argument szerszych krawędzi i narożników względem centrów.
A, dlaczego są szersze? Okej.
A dlaczego miał zaokrąglony kształt?
Okay. Bebechy w środku.
Wydaje mi się, że...
Ilość bebechów.
A mnie się wydaje, że mogły po prostu dla takiej ergonomii mieć zaokrąglony kształt. Ale no nie wiem.
Ilość bebechów w środku kostki fest dużo ogólnie.
Ale co to daje do zaokrąglonego z zewnątrz? Przecież z zewnątrz tych kształt nic nie ma.
No, żeby, żeby zmieścić te bebechy, tak? Jak jesteś pełen, to masz większy brzuch, czaisz fazę, a jak w środku jest dużo elementów, to musi być więcej miejsca na to, żeby to się obracało.
No tak, ale mogli i tak, nie musieli robić zaokrąglonej.
Może, nie mam pojęcia, to jest trudne.
Mnie się wydaje, że dla ergonomii po prostu.
Ergonomia. Piszę oddzielnie, bo ergo to jest słowo. W jakim kraju producent kostek V-Cube ma... Dobra, to nie jest Qingsheng Hanji firma. Dis tego nie lubi, więc to nie jest to Grecja.
A mnie się kojarzyła Grecja z Wikibami.
Xiang, Xiangang to nie może być. Na Węgrzech nie. Na Węgrzech to tam masz Rubiksa tylko.
Mnie się koja... Mnie się kojarzy Grecja z Wikibami. Coś mi się kojarzy, że właśnie z Grecji wysłano...
V-Cube.
Jakbym ja miał strzelać, to powiedział Grecja.
Greek Engineer.
No właśnie.
Co będzie mi pisał jakiś Grek. Przygotowanie P D F-a. Dziękujemy Zeku, Magusa za zrobienie tego, Informator to Fromiak oraz Cyprianowi i Rafalskiemu Kasprowi za e, zrobienie tego, tego.
Podobnie.
Dziękuję chłopaki. No. Jak się czułeś z matury?
Spoko, ale odkryłem, że tak jak na przykład jest właśnie ten z Przybylskim, papież Obama, to jestem po prostu nie into side'owe konkurencje aktualnie i, i ciężki temat.
Mówię ci, zagadaj, jak jesteście cuberem, zapytajcie Kamila Przybylskiego o papieża Obamy i będziecie mieli fajny wykład. Tylko nie proście go, żeby pokazał wam Uperma, bo on robi takiego dziwnego. Z R dwa Uprim. Nie róbcie tego. Anyway, dziękujemy za oglądanie. Ten pan składa kostki i nagrywa filmy dla ekipy i ja robię państwa na GeoGuessrze. Więc subskrybujcie.
Właśnie tak.
Papa.
Możemy się kiedyś wymienić na tydzień. <laughs> Ale ja na twoim profilu gram w GeoGuessera.
Ok. No to elo będzie odbudowywane.
Będziesz miał, będziesz miał znowu serię wracania do Mastera. A to w sumie co odcinek jest.
Dobra. Nie.